Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Marcioom, a to jest pierwszy odcinek z serii Minecraft rozrywkowy albo rozrywka w Minecraft inaczej. I to będzie seria, w której będą się ukazywały różne mapki, escape'y i właśnie tego typu zabawy. A to jest właśnie mapka Zombie Siege, czyli po prostu fale ataków, atakujące zombiaki, które muszą, właśnie nie mogą dojść do tej zapadni, bo inaczej to wszystko wybuchnie. Tak, naszym zadaniem jest tam stanie i strzelanie w nich i z TNT, i z łuku, i ze wszystkiego, co się da, czyli z TNT i z łuku. Tak, no to może od początku zaczniemy. Tutaj mamy tablicę, w której informuje nas, która jest fala właśnie zombiaków. Im większa fala, tym trudniej, tym po prostu więcej i szybciej zombiaki pojawiają się tutaj. Mamy także trzy kolory wełny i każdy ten kolor wełny oznacza obszar, na który spada dynamit. Załóżmy, że tam mamy różowy. Klikniemy sobie różowy i wystrzeliwuje nam się dynamit właśnie na ten obszar. Jest to pomocne, gdy naprawdę jest sporo zombiaków idzie. Mamy także tutaj lampki. Jeżeli wszystkie zgasną, to oznacza, znaczy to wszystko wybucha. To nas po prostu będzie informowało, ile nam zostało do końca i tak dalej. No dobra, no to weźmiemy sobie ze skrzyni podstawowe rzeczy, czyli łuk ulepszony i strzałę. Jesteśmy na kreatywie, więc to nam wystarczy. Odpalimy starta i zaczynamy pierwszą falę. Idą zombiaki. Dostrzelimy. Aj, za daleko. Tudun. 1. 2. Tekstura paka także będziecie mieli w opisie oraz twórca tej mapy, linka też do mapy. Także o to się nie bójcie. Pierwsza fala najłatwiejsza. Możemy także sobie tam zejść potem. A to może później. No, teraz sobie użyjemy dynamitu. No, drugą falę prosimy. Tudun, tudun. Prosimy drugą falę. Czemu nam nie chce fali dać? Może musimy kliknąć? Manual. Manual. I jedziemy. Ach, dziękuję. O, klikniemy sobie już tutaj.
Ahaha. Stream. Udało nam się. No, straciliśmy już dwa dynamity, zostały nam jeszcze 98. Ogólnie mapka jest na dwóch graczy, naprawdę fajnie się gra z dwoma graczami, no ale niestety nie ma teraz nikogo, żebym miał z kimś nagrać. I jedziemy. Tun, tun. Teraz wydaje się to niby łatwe, a może uda nam się? Nie. Teraz niby się wydaje łatwe, a tak naprawdę później będzie ciężko. Oj, za daleko. I kolejna. Cyk. Aha, SMS-y przychodzą. Coś nie mogę trafić. Weźmiemy sobie. Zdążymy? Zdążymy. Nie zdążymy. Mama, zabijemy jeszcze ich. Teraz będzie dynamit. Zapraszamy kolejną falę. No i ogólnie na moim kanale myślę, że będą częściej pojawiły się właśnie tego typu zabawy. O, uda nam się? Czy nam się uda? Nie uda. Od razu też to. To nam się uda? Uda się. Tak. Ale jeden został. No, częściej będą się pojawiały takie mapki. O, automatycznie załapało. Być może escape też zrobię. Oraz planuję też coś z innych gier porobić. Dziękuję, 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 dziękuję. Uciekasz mi. Ajaj. Ile tam doświadczenia i leży. Kusi. Automatycznie? Automatycznie. 8. No, zobaczymy, do którego poziomu się uda dojść, bo jeszcze nie próbowałem tak przejść do maksa. O, już 9. fala. Zginie. Nie zginął. Teraz zginie. Dziękuję. O, uda się, uda się. Nie ścinaj mi się tu. Załapię. Tak! Dało się. 10. fala. Cyk, cyk. Cyk. Za daleko strzelam.
11 już leci. Gincie, tak jest. Kolejny dynamit. Gincie wszyscy. Dziękuję, dwóch zostało. Headshot. Gincie, gincie, gincie. No czemu nie mogę trafić, no? Ten łuk jest krzywy. No a teraz poradzimy sobie bez dynamitu, ponieważ potem może nam braknąć. A już mamy mało, 91. Mało. Złoty ząbek. O, kolejną falę prosimy. Po tej fali tam pójdę i to wszystko pozbieram. No i myślę, że mam w tej chwili ponad 500 widzów i na 1000 widzów być może jakiś konkursik przyda się, bądź po prostu jakiś escape z widzem losowym. No kurczę. O, teraz załapię. Nam zachodzi słońce. Bijemy, bijemy, bijemy. Bijemy. Oj, przyda się teraz. Dynamit. LOL! Nie! Jak widzimy, zaraz nam lampy znikną. Nie! <laughs> Trzy lampy. To wszystko wasza wina. Weźmiemy sobie dzień. Trzeba się bardziej pilnować. Kolejna fala. Ręcznie. 14. fala. Oj, mini lag. W locie. Bijemy. Raz, dwa, trzy, cztery. A, nie trafiłem. Cyk, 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 cyk. Bijemy, bi, bi. O, teraz nawet dobrze poszło.
Lecimy po doświadczenie. Pyku, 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 pyk. Wracamy. Ręcznie znowu, dobra. I od razu walniemy sobie. Zobaczymy, że tam się uda. Uda się. Aha, pięknie. No, giń. Cyk, jeszcze tutaj. Tak jest. I ten. Pyk. Kolejną falę prosimy. Tylko czemu nie chcą mi się ten automatycznie brać? Może ja coś źle robię? Cykujemy, cykujemy. Coraz więcej ich, jak widzicie. Jeszcze dwóch. W nogę, w nogę, w nogę. A, w brzuch. No a teraz poczekam, może automatycznie się zrobi. Widzicie, cały mechanizm tam jest. Do tekstur paka także nazwa będzie w opisie. Tum, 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 tum. No, chcę automatyczne przejście. Czemu nie chcesz się przełączać? A może to naprawdę się nie da przełączać? Może ja coś źle robię. No czemu nie chcą ginąć? O, chyba idzie następna fala. Kolejni. Wow, wow, wow. Robi się groźnie. Uuu. LOL. Nie! Dziękuję. No i ściałem to, co miałem. No ja tak mówię, mapka jest najlepsza na dwie osoby. Nie na jedną, bo się nie ogarnia. O, zginę. Zginę. Nie. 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 Nie wybuchłem? Nie wybuchłem.
Udało mi się. Idzie następna fala? No to cykamy. Oj, chyba nie przetrwam teraz tej kolejnej. Po co ja tak wysoko strzelam, no? No po co? Oj, za wcześnie. No następni. Lagi, lagi, lagi. Nie, teraz nie. Teraz przegram. Uuu! No i to chyba byłoby na tyle z tej planszy. W sumie jeszcze mijają. Podobijamy ich. Nie zejdziesz tam. Aha, bo oni biegli do tych ludzi. Na to byli tamci. No. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Mam nadzieję, że się spodobało. Następny odcinek będzie może Escape z kimś. Chyba z Zyziem dokładnie myślę tak, ale to jeszcze nie do końca wiem. Ale dziurę zrobił. Tak, to by było na tyle. Bardzo dziękuję jeszcze raz za obejrzenie. Trzymajcie się i cześć.